Życie zebrane w bukiet. Autor Letni Zefirek. Dajesz mi kwiaty, kochany, ja chwile wspaniałe dla ciebie. Dajesz mi miłość najdroższe, ja ciepło gorące od ciebie. Z wiosną mi dajesz kwiaty tęsknoty bzu pachnące, z małą kruszyną konwalią zerwaną na bliskiej łące. Latem przynosisz mi bukiety róż czerwone, rzucone w płatkach pod nogi, w symbol miłości złożone. W barwnej jesieni zbieram bukiety w życie wpisane, co różą w sercu od ciebie i dla mnie podarowane. Zimą otulona ciszą śnię u boku twojego z bukietem kwiatów na stole zebranych z roku całego, bo miłość jest najważniejsza. I ty przed całym światem, a ja, kochany, dla ciebie róży bezcennej kwiatem.